Cześć, z tej strony RoliWork. Dzisiaj prawdopodobnie skończymy tą instalację. Te osiemnaście kilowatów pików bez setki, uziom do szyny podłączony, trytka podciągnięta, tak jakbyście widzieli to w poprzednim filmie. Co mam powiedzieć? jedenaście paneli wczoraj nie daliśmy radę, ale jak jechaliśmy tam i tutaj właśnie widać z drogi, gdybyśmy tamtego rogu nie podnieśli, byłaby dosłownie totalna wtopa konstrukcyjno-wykonawcza. Nie wiem, czy ktoś by chciał mieć krzywe. Naprawdę musiały być naprawdę wielkie dziury, żeby to musiało być zrobione zgodnie z jakąś tam falą czy czymś tam, ale co mogę wam powiedzieć więcej? No, robota spoko, wszystko spoko, odległości między szynami też są spoko. Tutaj praktycznie nawet można przy tym drugim ogniwie od góry, środek też mocować. To wszystko to i tak jest wyliczane pod śnieg, który tutaj by mógł zalec, no ale to jest ok. To wszystkie mocowania i tak muszą być dobrze zrobione, dobrze skręcone, żeby to się trzymało, żeby nic tu się nie wydarzyło. <clears throat> Trytki wszystkie pod spodem popodciągane, zostaną tylko szyny do podocinania, dokończenie kabli i tyle. Tam jeszcze trochę klientowi wezmę, poprzycinam te drzewko, żeby trochę tam więcej produkowało. No i jakiś filmik tutaj jeszcze się coś znajdzie dzisiejszego dnia, tam pewnie z dołu wam pokażę, jak tam kolega robi, bo jeszcze na chwilę w trójkę będziemy tutaj na tym dachu, a później kolega idzie sam robić tam inwerter zabezpieczenia, my będziemy z drugiej strony uziom bić. Potem zejdziemy sobie kablami, no jakaś sekwencja tego będzie, jakieś ciekawostki może się znajdą. Pożyjecie, zobaczycie, wiecie. To wszystko jest tutaj robione dla was, żebyście wiedzieli, co z czym się je, jak wygląda. Im więcej wiecie, tym więcej rozumiecie. Hej, kolejna aktualizacja naszej tutaj całej pracy. Kolega tutaj podkręca. Zostały nam trzy panele tak naprawdę i mamy robotę skończoną. Bierzemy się za inwerter, zabezpieczenie A C, uziom i fajrant. I jeszcze tylko spuścić kable solarne. Tu mamy cztery stringi. Na string przypada tutaj po czternaście paneli. Wszystko się zgadza. Pomiary są zrobione, oczywiście na górze. Zdjątko też trzeba zawsze jakieś zrobić. I wszystko schodzi. Czerwony to plus, czarny to minus. Wiadomo, jak się coś pomyli, to na dole muszą schodzić kolorami, a u góry jakby wam się coś tam pomerdało, to jest taka notka. Ale tak to no, uważam, że dosyć fajnie to wyszło. Nawet płaszczyznowo tam dosyć, dosyć to wszystko jest, więc nie jest źle, jest, jest spoko. Spoko, spoko jest. No, jak będą już tutaj podocinane jakieś kolejne rzeczy, jeszcze takie fajne jinxy się pozakłada.
Będzie, będzie nieźle, będzie nieźle. No i mamy skończone wszystkie panele. Jeszcze jakieś drobne popraweczki, ochroniacze, zaślepeczki są zrobione. Uważam, że robota bardzo fajnie poszła. Zostały tylko wrzucić stringi, podłączyć uziemienie. Jeszcze jeden elemencik tam zrobić. No i robota zrobiona. Trochę tutaj klientowi przyciąłem te drzewka, ale robota jest fajnie wykonana. Efekt końcowy, no takie w skali jednego do dziesięciu, taką siódemeczkę bym dał. Zawsze można było lepiej. Nie dam sobie dychy. Dychę to dam wtedy, kiedy powiem, że to jest warte dychy. Aczkolwiek ta instalacja też jest bardzo dobrze zrobiona. Wszystkie wysuwy, wszystko jest zrobione pod producenta i w tym podobne sprawy. I już, ale jak to się mówi, czasami tej szyny no nie damy. Gdzieś tu, możemy dać ją na przykład tu, gdzieś tu pomiędzy. No tutaj to już tak na dwa razy. <laughs> Już środek panela się zbliża, ale robota dobrze wykonana. Zobaczcie sobie. Fajnie wygląda z tymi zaślepeczkami. Czarne zaślepki, czarne klemy, czarne panele. Dobrze, że nie są pełne czarne. Szczerze, ja wolę tego typu panele kłaść. Mi się bardziej podobają. A wiem jedną kwestię taką, że jeżeli panel jest cały czarny i jest wysoka temperatura, to panel nie jest wydajny. Więc to taka, znaczy moim takim skromnym zdaniem, ta taka cała moda czarne, full blacki, full blacki. Ludzie nie wiedzą o jednej kwestii, a kupują full blacki. Że full black przy wysokiej temperaturze będzie miał mniejszą wydajność niżeli jasny panel. Ktoś powie, czarne lepiej przyciąga. No nie do końca. Jeżeli cały panel nagrzeje ci się do jakiejś tam temperatury, to jego wydajność spada. To jak z silnikiem i z innymi rzeczami jest, ale to jest taki element dodatkowy. Dlatego polikryształy też się dobrze sprawują. Też tak ludzie wyśmiewają te polikrystaliczne panele, ale też są dobrymi panelkami. A chyba jeszcze jedną poprawkę zaraz pójdę i zrobię, bo już mnie coś tam denerwuje. Już właśnie teraz zauważyłem, że dwa panele jeszcze sobie przestawię. I tyle. Linii aż takiej idealnej nie mogłem zrobić, ze względu na to, że mieliśmy tutaj taki fajny wybrzuszenie i ciężko już było zrobić taką idealną linię. W sumie to gdzieś około półtora centymetra zjechały panele w dół. Od poziomu osiem do sześć i pół zjechało przy krawędzi. Zresztą krawędź i tak nie jest równa dachu i ciężko było coś tu wyciągnąć. Ale uważam, że jest robota dobrze zrobiona, dlatego Jeszcze dwie poprawki będą. Dwa panele tamte, kabel czerwony w tamtym miejscu i gitara. I jeszcze może jakiś filmik tu wam wrzucę, nie wiem, zobaczę, zobaczę, co, coś tu będzie, ale coś musi być. Tak już zrobiłem, już usunięty jest tutaj ten kabelek, podciągnięty. Teraz zostały jeszcze mi tylko tamte dwa panele do popraweczki i już. Albo robimy coś dobrze, albo robimy to wcale. Też popełniam błędy, też staram się je naprawiać, dlatego trzymajcie się zawsze jakiegoś własnego motta życiowego. Róbcie coś z pasją, z jakąś, nie wiem, taką energią, żeby klient był też zadowolony z tego, co otrzymuje. No bo uważam, że jeżeli klient za coś zapłacił, to powinien otrzymać coś naprawdę bardzo dobrego. Ja pracuję w firmie, która dba o pracownika, to nie jest źle. Dlatego, co mogę wam powiedzieć? Cieszę się, że mamy takie instalacje, że w trzy dni dobre pieniądze zarobimy z tego. Nie są to jakieś tam kokosy wielkie, ale jest dobrze. Klient zadowolony, my zadowoleni. Sobota stracona. Syn pewnie będzie płakać. Zresztą już non stop tylko woła tata, tata. No ale trzeba zarabiać na rodzinę, na wszystko. Więc jeszcze tamte panele. Później za chwilkę będzie kolejna część tego. Tak jak powiedziałem, kolejny element, który był do poprawki, już poprawiłem. Teraz już mi się zaczyna to podobać. Kabelek schowany, tutaj wyrównane. Tam jeszcze jedna czarna klema do wyciągnięcia i robota skończona. Tak naprawdę zostało tylko poczekać, aż kolega tam coś zrobi. Z tej strony będziemy bili uziom. Tutaj wszystkie stringi już są wypuszczone. Tak jak widzicie, jeżeli mamy pełne słońce, czy, czy cokolwiek, czy coś w tym stylu, zawsze izolujemy końcówki, zawsze sobie jakoś oznaczamy kolejność stringów. Z tego względu, że tutaj, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, będzie coś takiego, że sekcje będą zrównoleglone ze sobą, bo to jest pierwsza sekcja, druga, e, trzecia, czwarta. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Po czternaście paneli na string. I te stringi ze sobą będą współpracować równolegle. Akurat montujemy tutaj Huawei'a, który ma taką funkcję. Z uruchomienia niestety nie będzie, bo klient musi dociągnąć sobie kabel elektryczny. No ale to za chwilkę kolejny jakaś aktualizacja, jakiś dodatek. Cieszcie się, że takie roboty klienci mają. Dzięki temu troszeczkę stajemy się bardziej ekologiczni. Tak uważam. Chyba wy, wy zresztą też.
Teraz wykonujemy z kolegą tutaj uziom, żeby wszystko było dobrze. Na panelu M P I pięćset trzydzieści musimy mieć poniżej pięciu ohmów. Standardowo, jeżeli mamy sucho i będzie siedem osiem ohmów, to będzie bardzo dobrze. Bo przy suchym gruncie, kiedy przez kilka dni nic nie padało, no to wiadomo, że ta rezystancja no, będzie wyższa, a jak popada, no to będzie niższa. A już mamy trzy szpilki wbite, dobijamy jeszcze przynajmniej z dwie bądź jedną. Zobaczymy, ile będziemy mieli teraz, jak wbijemy tą szpileczkę do końca. Dosyć w miarę wchodzi, dlatego jeżeli wchodzi tak jak tutaj, no to zawsze dobijamy jeszcze z jedną, z dwie szpilki dodatkowo. To już jest w cenie. Ewentualnie jak przekroczy ileś tam szpilek, to już nie jest w cenie. Została dobita jeszcze jedna szpileczka i robimy pomiarek. Wyszło nam pewnie cztery osiemdziesiąt osiem. Jest bardzo dobrze. Ostatnia szpilka, czyli w sumie około pięciu szpileczek zrobionych. I już. Miało być coś z kotłowni, no i jest z kotłowni. Mamy tutaj zabezpieczenie, inwerter Huawei'a na siedemnaście kilowatów do osiemnastu spokojnie. Śmieszne, bardzo fajne zabezpieczenie. Kluczyk od tego zawsze jest w podstawce. A tu tak klient chciał, żeby tak zrobić mu. Zrobiliśmy. Szyna wyrównawcza, uziom z tamtej strony, kable z góry pójdą. Mówię, no naprawdę bardzo fajne wtyczki, lepsze niż w Aforze. A... O, w Aforze są chyba najgorsze wtyczki, a tutaj jest bajka. Różnego rodzaju przystawki modulowane, więc naprawdę fajne, fajne, fajne rzeczy się tu dzieją. A tu będą nasze pierwszy string, drugi, trzeci, czwarty, równoległość pierwsza, równoległość druga i po temacie. I robota się kręci. Za chwilkę jakiś kolejny zdjątko, filmik, coś tam. Tu zobaczcie, jest podciągnięte, jest zrobione. Robota się kręci, że tak powiem. Kolega powiedział, że fajnego słonika mu tu zrobiłem przy tym Huawei. <laughs> Hej, hej, moi drodzy. Dwa osobne peszle zrobione, jeden uziom.
Cztery stringi. Tu już mamy podczepione wszystko. Zostało tak naprawdę jeszcze tylko wsadzić blaszki w te dwa punkty i będzie po temacie. A to też może Wam pokażę. A tak to już mamy tutaj temat zakończony. Tutaj wyrzeźbiłem i tu była taka sytuacja, że klient nie chciał, żeby wchodzić nim bezpośrednio, tylko pośrednio. Dlatego musieliśmy się tam dostać pod, zabezpieczyć, zasilikonować, puścić kable pod tu i muszą podejść pod to. I mamy niestety troszeczkę dodatkowej roboty, co się często zdarza przy zmianach jakichś różnych, ale jest luz, luz sto procent. Kolejna część z instalacji, trzeci dzień, hej! I już mamy końcóweczkę, jak widzicie, wszystko już jest na finiszu. Troszeczkę nam jeszcze zeszło, ale to tam mniejsza z tym. Tam mamy już kabel solarny i uziemiający puszczony osobno. E, tutaj mamy blaszki uziemiające pod jeden uchwyt i drugi, eskę kończącą. I mamy teraz przewodzenie pomiędzy tym a tym i panel przerzuca między tą miejscem a tym miejscem. Panel jest ten jako taki, można powiedzieć, taki przewodnik. E, wgryzło się, klikło, prykło, złapało, więc jest ok. No zostało mi tylko tak naprawdę podpiąć te wszystkie M C cztery, kabelki i tyle. No i zgarniamy wszystko, robimy jeszcze jakieś ostatnie podsumowanie i można powiedzieć, że w trzy dni osiemnaście kilo zrobione. Klient zadowolony już tu pyta się, czy możemy mu tam zwymiarować jeszcze jeden dach pod kolejną instalację. No, tylko się cieszyć z tego typu klientów i już, więc jest pozytywnie na pewno. Do usłyszenia. A, jeszcze dodatkowo a, te czapeczki nie będą robić zacienienia, więc będzie miał klient jeszcze większy uzysk, bo projektant też nie miał wszystkich danych, nie wiedział, jak wysoko my to podniesiemy, no a że tu było trochę problemu z wysokością i podniesienie tego wyżej, no to wiadomo, wiadomo. Będzie miał lepsze uzyski. Na plus oczywiście. No i mamy wszystkie kable poupinane, pozakręcane, wszystko zrobione jak trzeba. Jest spoko, że tak można powiedzieć. Trochę tych kabli jest. Staraliśmy się tu uniknąć jakichś cewek, jakichś innych rzeczy, żeby to jakoś był przepływ przez to wszystko, żeby się niwelowało. I gitara. I można powiedzieć, że praktycznie zakończona instalacja. Moi drodzy, mamy koniec. Ostatnie chwile na dachu. Jakieś spojrzenie, coś tam przypatrzenie się. Tam jakieś dwie rysy były na dachówce, to silikonem przejechaliśmy. Dodatkowo zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie fajnie wszystko wyszło. Robić robotę będzie robić. Tak jak mówiłem, pierwszy string, drugi, trzeci, czwarty, cztery stringi zrobione. Będzie robić robotę. Longi Solar trzysta dwadzieścia watów w piku. Lux, nie? Mam nadzieję, że się Wam będzie też podobać.